Witam wszystkich w kolejnym odcinku Będzie Grane w Days Gone. W chwili obecnej udam się do głównej misji, która to jest ta właśnie. Zbadać obszar na północ od Hot Springs. I coś tu mi się... Aha, i kolejne pamiętamy. Czyli do tego pomnika mam się znowu udać. No dobra, w takim razie tam się udam. Tylko jeszcze sobie kupię amunicję. Chyba że mam. Mam, ale dobra, jeszcze zajdę sobie do tego kolesia. No właśnie, bo jeszcze muszę...
Chcesz czegoś?
No tak. <clears throat> Jeszcze sobie zatankuję przy okazji.
Pomóc ci? Tylko się rozglądam. Motocykl to straszny żarłok.
O, tu mam 10 tysięcy. No to tak dobrze myślałem, że tutaj jest... Tu mam więcej, a w obozie Copeland'a mam mniej.
Do zobaczenia.
Czyli każdy obóz ma... Trochę dziwne, ale powinna być jedna kwota i
Jak leci.
do wykorzystania.
Co słychać w Hot Springs?
Dobra, mało mi brakuje do tego. W drugiej sobie kupię... Znaczy jak będę miał drugi punkt zaufania, to sobie kupię karabinek jakiś. Tak nie ma szału, ale chociaż ten sobie kupię. Albo ten. A nie, w sumie on jest... Nie, no będzie lepszy w sumie, no. No dobra, pomyślę potem.
Jasne, już wszystko rozumiem. Powiedziłeś.
Udaję się w takim razie do misji. Muszę znaleźć swój motocykl. Jest niedaleko, w sumie to się przejadę no spokojnie. <clears throat> A potem do tego pomnika. I to na chwilę obecną będzie wszystko tutaj.
To pooglądać.
Zaczekaj, otworzę bramę.
A, jak leci?
Pół kilometra niecałe. Więc jest dobrze. Na spokojnie. Jakiś znak zapytania mi się znowu ukazał. Może byśmy zbadali. To chyba chodzi o gniazda. Bo mamy
Tak! To rozumiem.
coś tutaj jeszcze. Nie.
No i proszę.
Zobaczmy, co tu mi...
O Jezu, coś tu się stało. Ciekawe, czy ci biedacy mieli przy sobie coś wartego uwagi.
Aha. Czyli te krzyżyki to... Na początku myślałem, że to gniazda są do zniszczenia. <clears throat> Ale to nie, chodzi o jakąś postać. Dobra, zobaczmy, bo jeszcze z drugiej strony... A to jeszcze coś tutaj.
Dobra.
A nie, to przeszukanie. Jeszcze z drugiej strony coś nam pokazuje. Jest kolejna.
No.
Apteczka, no. Czemu nie? Przyda się. Dobra, ruszajmy dalej. Tu mogę wziąć? Mogę złom wziąć.
Okej.
W takim razie skorzystam. O, jeszcze amunicja.
Dziesiątka.
O, trafiłem za pierwszym w łeb, ale chciałem dobić.
Dobra, jasne.
Dobra, nie ma co przedłużać. Jedziemy. Tu coś jest. Ale chyba nic ciekawego. A nie, tu już było. No dobra. Ciekawe, czy, nie wiem, czy podjeżdżać za blisko. Mi się zdaje, że to jakiś pewnie będzie... Nie, spokój.
O ty! Na trzy strzały? Użyjmy apteczki. I mięso też się przyda.
O, nieco.
Mięso, mięso, mięso.
Deacon St. John do salonu Hot Springs. Tucker, jesteś tam?
Tak, Dick, jestem.
Hej, jestem w miejscu, gdzie ostatnio widziano tę dziewczynę. Wychodzi na to, że zaatakował ich rój. Jeśli tu była, raczej marne szanse, że wciąż żyje.
Jeśli żyje, to ją znajdziesz. Bez odbioru.
No dobra, mamy znaleźć jakąś kobitkę kolejną. Tak jak wspomniałem we wcześniejszym odcinku. No dobra, ten odcinek skupimy się na spokojnie na tych dwóch punktach. Nie jest duży obszar jakiś, ale bym chciał ich może na spokojnie, żeby...
O cholera, rojaki.
Właśnie. Sporo ich jest. Wiecie co, może zrobię inną rzecz. Tylko nie wiem, czy one głównie przybiegną, ale raczej chyba... Nie, to się nie uda. No niestety, zobaczyli mnie. Chyba. Ale mnie nie gonią. Dobra, patrzcie teraz. Mam nadzieję, że coś... O.
No i co ty na to, świrusie, he?
No niestety broń mi już się zużyła praktycznie. Kurczę, myślałem, że się spalą. Spali się więcej ich, ale podpali. Ale niestety jedna tylko. Jeden świrus. O, coś tu mam. O.
Okej.
Nie jest to takie dobre, ale zawsze to coś. Dobra, chyba są kolejni. Ale już tak mi się wydaje w sumie, że już jest ich dużo mniej. Dobra.
To tutaj.
Chyba wszyscy. Tak więc teraz przeszukajmy sobie to na spokojnie. Bo gdzieś tutaj coś...
W końcu jest.
Jakiś ślad mam znaleźć, ale... Jeszcze chcę tutaj zajrzeć.
To mi się przyda.
Ale tu nic coś takiego nie będzie ciekawego. O! Jednak jest. Oczywiście skorzystam i wezmę.
Dobra, zobaczmy, co tu się dzieje. Znaczy, powinnaś tu być, prawda?
Dobra, mam się udać na górę, jak mi pokazuje na mapce. Więc chyba już tu nie znajdę ciekawego. Dobra. Halo, jest tu ktoś? No dobra, pewnie na górę.
O Jezu, rój chyba rozerwał ich na strzępy. Biedni dranie.
Nieźle. A co będzie wisieć? Co, na górę mam się udać jednak? Co, no to wygląda.
Uratuj Rose. Aha, coś tam się jej... Szybko, szybko, Deacon. Nie ma czasu.
Rose? Rose Allen. Zgadza się?
Rose.
Nie! Nie!
Hej, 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 hej. Nic ci nie zrobię, okej? Nie jestem jednym z tych dupków.
Nie, chyba jest bezpieczna już.
Nie!
O kurczę, związali aż.
Cholera, chcę ci pomóc, przysyła mnie Tucker. Zaraz, zaraz, przecież mówię, że jestem tu, żeby ci pomóc.
Nie! Jesteś od niej! Z obozu pracy!
Nie, nie, jestem od Tucker, bo ja robię dla niej kursy, no.
Głodzili mnie. Nie chciałam słuchać rozkazów, więc nie dawali mi jeść.
W końcu to obóz pracy, znaczy trzeba tam pracować.
Nie wrócę tam. Nie jestem żadnym niewolnikiem. Wolę już tutaj umrzeć.
Dobra, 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 cholera jasna. No idź.
Wszyscy muszą pracować. 53%. Misja wykonana, dobra. I co? Mam już drugi punkt zaufania. No, nie ukrywam, ale bardzo mnie to cieszy. No, drugie malowanko. Czy trzecie, jak się nie mylę? Szału nie ma, ale zawsze coś jest odblokowane już. O, sporo. Zabierzmy. Tłumniczek znalazłem. No dobra, i co teraz mam? Tyle. Dobra. Póki jeszcze nie jest ciemno, aż tak za bardzo, udaję się do tego pomnika szybko. Ale mgła się zrobiła. Całkiem niezła. Dobra, zaznaczmy sobie ten punkt na mapie. Jest bardzo niedaleko. Ale już się ciemno robi. Miro? A czy ja tu byłem? A nie, no byłem, tak.
Wszyscy zabijają świrusy. <laughs> Dla odmiany robią coś pożytecznego.
A co tu się dzieje? Aha. Czyli dodatkowi przeciwnicy. Czy mam tłumniczek do niego? Mam.
Ej, Django, podoba mi się twój styl. Masz co trzeba, żeby przetrwać.
Ładuj. O, zastrzał. Chyba tyle w temacie.
Już ci się nie przyda.
Co ja wziąłem? A, to mi niepotrzebne. Niby lepsze, ale kurczę, z bliska.
Dziękuję bardzo.
Czekajcie, bo ja tu swoją tą maczetę zostawiłem. No to tak nie może być. Dobra, piechotką już się tam udam. Tutaj spokój. Spokój. Dobra.
No, cześć.
Zobaczmy, co się tu ukaże teraz.
Boozer mówi, że nie powinienem tu przychodzić.
Ciekawego.
Ciągle pyta, po co mi to i może ma rację, sam już nie wiem. Niedawno nieźle oberwał. Mieliśmy spotkanie z wieczystymi. Mocno przypalili mu rękę. Kiepsko to wygląda. Włamałem się do jednego z tych, jakim tam, tej, no, mobilnej jednostki medycznej. I znalazłem dla niego sterylne bandaże. No i mam nadzieję, że to wystarczy. Ale Boozer, no wiesz, zawsze mówi, że nic mu nie jest, ale nie wydaje mi się. Wygląda to paskudnie. Tylko widzisz,
A to co tu robi?
to moja wina. Ryzykowałem jego życiem części do motocykla, jebanego motoru.
Dziwna sytuacja.
A i tak nie miało to znaczenia. Copeland ostatecznie rozebrał go na części. Rok nad nim siedziałem. Fajny był. Nie tak jak ten, na którym uczyłem cię jeździć, ale dawał radę. Pamiętasz ten bak, który dla mnie pomalowałaś? Tylko to mi zostało po tym naszym postrachu szos. A teraz też przepadło. Jak tylko poskładam go do kupy, <laughs> znaczy motocykl, a Boozer wydobrzeje, pojedziemy na północ. Zaczniemy od nowa, no wiesz, stąd mamy mnóstwo wspomnień, za dużo. Tak czy inaczej, chciałem tylko powiedzieć, że możemy się już nie zobaczyć, wiesz.
To moja wina. 69%.
Pamiętam, dopiero 26%. Kurczę, to ile tego jeszcze będzie? Ej, dobra, ale gdzie ten koleś tutaj? Jest tutaj. Trzeba go wyeliminować. Dobra, weźmy go spokojnie. Nie rozumiem, co to, kto to jest. To chyba jakiś dobry człowieczek. <laughs> No dobra. No i dobra, gdzie ja mam się teraz udać? Już nie mam żadnych tu misji. Co wy na to? Dobra, i zatankuję sobie w sumie. Jak mam tutaj bliziutko.
Benzyna.
Kanister.
Właśnie tak. Chyba wystarczy.
No i dobra, czekać aż się jakaś misja pokaże, no bo... Gdzie mam pojechać w sumie, nie wiem. No pojedziemy na pewno do obozu i się prześpię i zobaczymy, co się ukaże. O, przepraszam. Niechcąco cię przejechałem. Gadzie ty. Jakiś mi tu znacznik się ukazał. O, jest tutaj coś. Ale nie, bo mnie goni.
Przy okazji.
Ktoś idzie. Chwilę, on jest spoko. Otwieraj.
No i dobra, prześpię się, no i zobaczymy. Albo jeszcze do niej pójdę na chwilę. Czy coś mam?
Hej, jak leci? Czego potrzebujesz?
Hej, Alkaj.
Alkaj. Hejko. 11 tysięcy mam tutaj. Gotóweczki. No i dobra, prześpię się, no i zobaczymy.
Kimę się tylko na chwilkę. Idę załatwić sprawę.
No i dobra, mamy dzień. Dzionek, piękny dzionek.
Hej.
Taki słabo słoneczny, ale zawsze to lepiej jak ciemno. No i to na razie nie muszę czekać, no bo nie mam nic innego.
Wiko, jak leci?
Co? Alkaj, tak tylko wpadłem.
Dobry wybór. Mogę ci coś jeszcze zaoferować? Jasne, mogę to ulepszyć. Dobra rzecz. Powinna ci pomóc w syfie. To ci się na pewno przyda.
Dobra. Zobaczmy tą broń. <coughs> Szybkostrzelność to tylko. To jest spoko. No zastanawiam się, czy kupić ją. To jest niby... Bo ja mam jaką?
W razie czego wiesz, gdzie mnie szukać.
Tego nie wiem.
Potrzebujesz zapasów, broni?
A to z chęcią bym kupił ten karabin. No ale dopiero jeszcze mi jeden punkt zaufania brakuje. No ale zastanawiam się, bo ta 3000, ale jest spoko.
Jasne, już wszystko rozumiem.
Dobra, na razie dam sobie spokój.
Do następnego.
O właśnie, zobaczmy te umiejętności, bo <clears throat> mam 5 punktów, a nic jeszcze dopiero tylko jedno dodałem. Weźmy sobie to. Na pewno się przyda. O, weźmy to. To będzie spoko. Morderczy krąg. <clears throat> Opóźnienie regeneracji skupienia, opóźnienie kontrola, to też się przyda. Zostały 2 punkty. Jeszcze chcę zajrzeć tutaj. Oko do szczegółów, rozciągnięcie się na mapie. To na razie nie mam bełtów. Weźmiemy to, wyświetlania. No i dobra, ostatni punkt został. Nie wiem, do czego dodać. Ale myślę, żeby do tutaj coś się podziałać. Użyta podczas skupienia ma zwiększoną możliwość powstrzymania słabszych przeciwników. Weźmiemy to, ogień zaporowy. No i dobra. To było na tyle. No dobra, co ja mam teraz robić? Czy ktoś może mi doradzić? No dobra, dostanę się tutaj i zobaczymy. No ale nic nie ma. Czy to mi się z czasem ukaże? Jakaś misja?
Tucker. Tucker.
Aha, coś się dzieje.
Deacon St. John do Ady Tucker.
Dick, znalazłeś ją?
Tak. Tak, Tucker, znalazłem i jest już w drodze powrotnej.
Zaraz. Puściłeś ją? Samą?
Jedną z maszyn skłoterów i powiedziała, że sama znajdzie drogę. Nie chciała mojej pomocy.
O, kurwa mać! Trzeba ją było przyprowadzić.
Bo co, Tucker? Bo co? Coś jest nie tak? Czy jest jakiś powód, dla którego mogłaby nie chcieć wracać?
Nie, oczywiście, że nie, tylko taki dzieciak jak Rose. Przecież ona nie ma bladego pojęcia, co może ją tam czekać.
Sam nie wiem, Tucker. Może jednak ma, bez odbioru.
No właśnie. No ale to nic nie dało. Żadna misja mi się nie pokazała. No dobra. Na tą chwilę zakończymy odcinek. I widzimy się w następnym. Mam nadzieję, że już jakaś misja fabularna mi się wyświetli. Także do usłyszenia. Cześć.